Politechnika Poznańska. Warto tu studiować.
Jest to dosyć popularna zabawka. Cała sprężyna jako taka zacznie równomiernie opadać. Sprężyna to bryła rozciągła. Ruch całej sprężyny Slinky jest złożony i dosyć trudny w opisie matematycznym. Dzień dobry Państwu. Bohaterką dzisiejszego odcinka jest sprężynka Slinky. Jest to dosyć popularna zabawka. Osobiście wykorzystuję ją często w różnych demonstracjach fizycznych. W dzisiejszym doświadczeniu potrzebuję więcej miejsca, więcej przestrzeni, dlatego znalazłem się w budynku Wydziału Architektury i Wydziału Inżynierii Zarządzania. W tytule odcinka pojawia się lewitacja, ale ze znakiem zapytania. Dlaczego? O tym za chwileczkę. Tak naprawdę chciałbym omówić w filmie spadek swobodny sprężyny Slinky. Proszę Państwa, zastanówmy się na początek, co się stanie, jeżeli tak uchwyconą sprężynę Slinky upuszczę. Możliwości jest wiele. Być może cała sprężyna jako taka zacznie równomiernie opadać. Być może będzie taka sytuacja, że jeżeli ją puszczę, to pod wpływem sił sprężystości zacznie sprężyna się składać i później opadać. Z kolei może być jeszcze inna możliwość, na przykład ten dół poczeka, aż zjedzie do niego góra i razem zaczną opadać. Zastanówcie się Państwo, jak sądzicie, jak sprężyna będzie się zachowywać podczas upadku. Zanim wykonamy doświadczenie, musimy się trochę przygotować. Proszę Państwa, jestem już gotowy. Spójrzmy, jak wygląda spadek swobodny Slinky. Spójrzcie Państwo na dolny koniec sprężyny. Mamy wrażenie, że przez dłuższy czas lewituje on w powietrzu. Czy sprężyna lewituje? Oczywiście nie, bo widać, jak jednak opada. Jak wyjaśnić to nie do końca intuicyjne zjawisko? Sprężyna to bryła rozciągła, zmienia swój kształt w trakcie ruchu. W trakcie spadku swobodnego powinniśmy koncentrować się na środku masy tej bryły. Znalezienie środka masy w tym przypadku nie jest wielkim problemem. Policzyłem uzwojenia i w środku sprężyny zawiązałem kokardkę. Dla sprężyny rozciągniętej asymetrycznie środek masy wypada jednak powyżej środkowego pierścienia, czyli kokardki. Dobrze to widać na załączonym slajdzie z symulacją sprężyny. Po lewej stronie widzimy sprężynę rozciągniętą asymetrycznie, a po prawej symetrycznie. Widać, że środek masy sprężyny oznaczony czerwoną kropką na symulacji lewej znajduje się wyżej. Ruch całej sprężyny Slinky jest złożony i dosyć trudny w opisie matematycznym. Jednak jednego możemy być pewni. Środek masy zmieniającej kształt sprężyny będzie opadał z przyspieszeniem ziemskim.
Spójrzmy na symulowaną zmianę położeń końców górnego i dolnego oraz środka masy sprężyny w funkcji czasu. Jak widać, zmiana położenia górnego końca slinki w pierwszej fazie spadania jest w przybliżeniu liniowa. Dolny koniec nie zmienia swojego położenia do czasu złożenia się sprężyny. Zmiana położenia środka masy sprężyny jest natomiast funkcją paraboliczną. Tym razem do sprężyny dodałem lekką piłkę. Ciekawe, czy ta modyfikacja układu zmieni zachowanie slinki. Jak możemy zobaczyć, piłka lewituje w powietrzu podczas opadania sprężyny. Wygląda na to, że nic się nie zmieniło. Dlaczego tak się dzieje? Tak naprawdę sytuacja jest podobna do tej na początku. Rozważmy, gdzie w tej sytuacji znajduje się środek masy układu. Znając masy piłki i sprężyny oraz ich środki mas, możemy orientacyjnie wyznaczyć środek masy układu sprężyna-piłka. Zwróćcie Państwo uwagę, że wypada on dosyć wysoko nad piłką. Środek masy układu opada z przyspieszeniem ziemskim, kiedy jego pozostałe części zachowują się inaczej. Zastanówmy się, czy jeżeli hipotetycznie zawiesilibyśmy ciężkie ciało na sprężynie, to czy przez chwilę by lewitowało? Nie, bo środek masy układu wypadłby w środku obciążnika, a więc od razu zaobserwowalibyśmy jego ruch. Mam nadzieję, że film się Państwu podobał. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego filmu z serii PDF.
Politechnika Poznańska. Warto tu studiować.